Od ponad dwóch tygodni Polacy pomagają uciekającym przed wojną obywatelom Ukrainy. Wsparcia udzielają również świdniczanie, w tym władze samorządowe, instytucje, placówki oświatowe, stowarzyszenia oraz osoby prywatne. W tym trudnym czasie mieszkańcy naszego miasta pokazali, że mają naprawdę wielkie serca. Z inicjatywy zastępcy burmistrza Marcina Dmowskiego na portalu miejskim świdnik kropka p l powstała zakładka Pomoc dedykowana obywatelom Ukrainy oraz osobom chcącym im pomóc. Można na niej znaleźć ważne numery telefonów, formularze dla wolontariuszy oraz mieszkańców zdecydowanych zapewnić nocleg naszym ukraińskim gościom. Trzeciego dnia konfliktu zbrojnego w Ukrainie Miejski Ośrodek Kultury zorganizował kompleksowe Centrum Pomocy Ukrainie. Przez tydzień budynek Miejskiego Ośrodka Kultury stanowił główne miejsce zbiórki darów oraz udzielania informacji obywatelom Ukrainy. piątego marca punkt przyjmowania i wydawania darów został przeniesiony do budynku przedsiębiorstwa komunalnego Pegimek przy, uli-, przy Alei Lotników Polskich pięć, natomiast punkt obsługi obywateli Ukrainy zaczął funkcjonować w budynku Szkoły Podstawowej numer trzy. Władze miasta wyznaczyły bezpłatny parking dla obywateli Ukrainy. Znajduje się on przy stacji P K P Świdnik Miasto. Szkoła Podstawowa numer pięć to drugie miejsce, do którego mieszkańcy mogli w ostatnim czasie przynosić dary. W jej budynku powstał również punkt noclegowy dla obywateli Ukra- Ukrainy zgłaszających się do lubelskiego punktu recepcyjnego wyznaczony przez wojewodę lubelskiego. Od szesnastego marca obywatele Ukrainy, którzy w wyniku działań wojennych zostali zmuszeni do opuszczenia kraju i znaleźli, znaleźli się na terytorium Polski, będą mogli starać się o nadanie numeru PESEL oraz profilu zaufanego. Wnioski w tej sprawie będą przyjmowane w Urzędzie Miasta Świdnik w poniedziałki, wtorki, środy i piątki w godzinach od ósmej do czternastej, natomiast w czwartki od godziny dziesiątej do szesnastej. Obywatele Ukrainy będą obsługiwani w dodatkowym punkcie utworzonym w urzędzie. Burmistrz miasta Świdnik Waldemar Jakson zdecydował także o przeznaczeniu stu tysięcy złotych z rezerwy kryzysowej na działania stowarzyszeń pomagających obywatelom Ukrainy. Stowarzyszenia mogą ubiegać się o maksymalnie dziesięć tysięcy złotych, które przeznaczą na wyżywienie, ale również działalność kulturalną, oświatową lub sportową. Jak jeszcze pomaga Świdnik? Liczne instytucje, kluby sportowe, stowarzyszenia oraz firmy organizują dla najmłodszych bezpłatne zajęcia. Strefa Historii zaprasza na podniebną przygodę w symulatorze lotów w środy w godzinach od dziesiątej do dwunastej na drugie piętro Galerii Wenus przy ulicy Wyszyńskiego siedemnaście. Ciekawą propozycję ma również Centrum Usług Społecznych w Świdniku. W poniedziałki, środy i piątki w godzinach od dwunastej do szesnastej zaprasza na bezpłatne zajęcia do, świetliczy, do świetlicy mieszczącej się w budynku przy ulicy Norwida dwa.
Kompleks sportowo-rekreacyjny Park Avia, mieszczący się przy ulicy Fabrycznej trzy, zaprasza najmłodszych na naukę pływania. Zajęcia odbywają się w środy w godzinach od jedenastej do dwunastej. Dzieciom zostaną zapewnione stroje kąpielowe i potrzebny sprzęt. Drzwi dla, dla najmłodszych z Ukrainy otwiera także Miejsko-Powiatowa Biblioteka Publiczna. Do dyspozycji są puzzle, gry planszowe, klocki, można także obejrzeć filmy, pograć na PlayStation, skorzystać z komputerów albo dostępnego w bibliotece Wi-Fi. Parafia Najświętszej Marii Panny, Matki Kościoła, również organizuje zajęcia dla dzieci, które przyjechały z Ukrainy. Ich harmonogram znajdziecie na Facebooku parafii. Na spotkanie nie trzeba się wcześniej zapisywać. dziewiętnastego marca o godzinie dziewiętnastej parafia zorganizuje kon- też koncert charytatywny Solidarni z Ukrainą. Wystąpi Monika Kowalczyk i Kuba Zaborski. Lekcje języka polskiego jako obcego z nauczycielem z Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego proponuje Centrum Języków Obcych Camden Town. Zajęcia odbywają się w środę i piątki w godzinach od piętnastej do, do osiemnastej przy ulicy Racławickiej osiemnaście. Z kolei w czwartki i piątki w godzinach od dwunastej do czternastej Camden Town prowadzi cykliczne warsztaty teatralno-plastyczne. Akademia Piłkarska Avi Świdnik zaprasza chłopców i dziewczynki w każdym wieku na zajęcia sportowe, które odbywają się w hali sportowej pierwszego Liceum Ogólnokształcącego. Akademia zapewni również transport na zajęcia, posiłek i zabawki. Dzieci mogą wziąć udział w zajęciach organizowanych przez L K S W D A N. Spotkania odbywają się w Świdniku, Łęcznej, Milejowie i Piaskach. Na zajęcia zaprasza również Klub Karate Tradycyjne Lublin, który prowadzi zajęcia w Szkole Podstawowej numer pięć. Lubelski Sportowy Klub Taekwondo zaprasza na treningi do sali w Powiatowym Centrum Edukacji Zawodowej. Spotkania dla ukraińskich dzieci i młodzieży odbywają się w poniedziałki w godzinach od dziewiętnastej do dwudziestej trzydzieści oraz w czwartki między osiemnastą trzydzieści a dwudziestą. Spółdzielczy Dom Kultury proponuje zajęcia i warsztaty, gry i zabawy integracyjne, zajęcia taneczne, warsztaty z modelarni lotniczej, zajęcia plastyczne oraz jiu-jitsu. Pomoc oferuje też PSONI Koło w Świdniku. Instytucja zapewni wsparcie dla dzieci i młodzieży z niepełnosprawnością w postaci konsultacji lekarza rehabilitacji medycznej, terapii logopedycznej, psychologicznej, pedagogicznej oraz rehabilitacji ruchowej. W godzinach piętnasta osiemnasta PSONI planuje też zajęcia integracyjno-terapeutyczne w siedzibie stowarzyszenia przy ulicy Kościuszki osiem. Miejski Ośrodek Kultury zaprasza na darmowe zajęcia wokalne, plastyczne, taneczne i hobbystyczne. Wszystkie odbywają się zgodnie z harmonogramem dostępnym na stronie w w w kropka mok kropka swidnik kropka p l. Każdy z nas może zaangażować się w pomoc obywatelom Ukrainy. Na stronie w w w kropka swidnik kropka p l ukośnik pomoc codziennie publikowana jest lista najpotrzebniejszych rzeczy. Dziękujemy za uwagę.